Cześć, siemanko, z tej strony Ciastek. Yy, sorry, że nie było tyle odcinków, ale musiałem... No była mała przerwa po prostu. Yy, gramy w Clash Royale. <coughs> Mam mały kaszel, ale to mały. No i to jest taki, nie wiem, jakby odcinek, co po, wracamy do akurat yy, na nagrywania i będziemy już, już będę co, co kilka dni, coś parę dni i be, nie, be, będą, nie będzie odcinków, yy, ale teraz będę trochę zajęty, bo będzie dużo odcinków do nagrywania. Yy, no, jakby co, jestem jakby administratorem w tym klanie, ale też wbijaj, nie, nie możecie wbijać. Bo jest mały problem, bo już jest pełny. Jest problem mały, bo już jest pełny klan, ale byście mogli, no będę, będę pisał na YouTubie, jak już będzie akurat ym, będzie miejsce do, do klanu, to wtedy akurat może wtedy będzie będziemy mogli dojść do, ale polecam tą grę. Na jakiej nie macie jeszcze, to polecam sobie zainstalować, spoko gierka. Okej. Już nie przedłużając, startujemy. Niech nam znajdzie. O, znalazło już. Yy. Okej. Okay. Dajemy Royal Gianta. A za nią legendę. Okej, dobrze, że postawiłem legendę, bo ta legenda będzie bić tego najbardziej. Teraz.
Dobrze, że postawiłem tą legendę. No bo był klops. Lecimy z balonem. Jak tam jest ona, to stawię inną. Wiemy to. Wybiło coś. Na hitu. Stawimy znowu. Nie. Stawiamy to. Okej. Dobrze na razie nam idzie. My już jemu ro, rozwaliliśmy trochę już. Tak mało brakuje, żeby zniszczyć mu tamtą wież, wieży, wieżę. Idziemy tą stroną. Okej. Okej. Idziemy. Kłak. Ona ma wielki zasięg i to jest ten problem. Tam, to ma bardzo okropny zasięg. Ale zrobiliśmy to. Yy, a widać tamten też nas porobił. I to yy, trochę czarny w dupie. Co widać? Jesteśmy w czarnej dupie. No i to mocno. Ha, ha. Halina, szybko. Biegnij, Halina. Bo a, a mielone są chyba. Nie mają być mielone. O, jebło. Ale, ale jebło. O! Nie, kurwa. Myk, myk. Mamy to. Nie mamy tego. Przegraliśmy, przegraliśmy to. Kurwa! Nie, zrobiliśmy to. Jeszcze mamy go do rozwalenia, ale już nie. A nam kuła kopie dupsko. Ale, ale on nam kopie dup. Dupę nam skopał już. Tego tym akurat. Balon nie chce jeszcze atakować. Co jest, co jest z tym balonem? Ten balon nie miał chyba i jebane życie. To i przegraliśmy. Już jest po nas.
A damy mu tak. Dobrze grał. A ja w dupę poszłem. Ja w dupę się mogłem pocałować. Okej. Próbuję. No już. Otwieramy skrzyneczkę. Okej, X-Bow. No nie używam już. Yy, nie wiem. Jeszcze trochę brakuje do... O, no trochę brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery arenki i jesteśmy my na, na tym. No to nie wiem, chyba za kilka, z dwie minuty jeszcze odcinek będę prowadził. To chyba startujemy. No nie wiem, ale za a, a, niedługo spokojnie będzie open, opening legendary y, chesta. Tylko muszę na niego uzbierać. Muszę też uzbierać trochę skrzynek do openingu. To trochę mogę stracić pucharków też przez to. Yy, to chyba kończymy jednak. Yy, bo to był taki odcinek, co akurat mieliśmy, no to był odcinek taki po prostu, żeby, żebyście mogli znowu zobaczyć, że nagrywam. Już parę miesięcy nie nagrywam, a, albo rok już. Nic się nie pojawiło na moim kanale. No niestety mamy taki czas, że jest pandemia. Dlatego może kiedyś już po akurat pandemii, po akurat pandemii już yy, no będzie odcinek, jak wychodzimy z domu. Jak wychodzę z domu, może z kolegą nawet. No to czejo!